Cześć, nazywam się Marcin Yeti Tomaszewski. Znajdujemy się w studiu nagraniowym. Nagrywamy audiobooka Tato, mojej drugiej książki. Czyta Arkadiusz Buszko i mój syn Adam Różycki, który również pojawił się w tej książce. Wydaje mi się, że warto wyruszyć w góry z zamkniętymi oczami, wsłuchać się w słowa człowieka, który poświęcił im swoje życie. Nie jestem pisarzem, jestem alpinistą, ale moje przeżycia, których tam doświadczyłem, na pewno są prawdziwe.
Dobra, Adek, startujemy. Być może odkryjesz część siebie do tej pory głęboko skrywaną, spoglądając na życie z innej perspektywy. Bądź cierpliwy, otwarty, aż do ostatniej strony. Marcin Yeti Tomaszewski, Tato. Wydawnictwo Bezdroża. Czyta Arkadiusz Buszko. Tato! Tato! Zawinięty w kołdrę słyszę cichy szept przy swoim uchu. Czuję ciepło powietrza wydychanego przez mojego synka. Jego poranny smrodek z buzi nie ma sobie równych. Uwielbiam to. W tym miejscu czujemy się jak w domu. Przyjazna atmosfera robi swoje. Adam co chwilę dopomina się o domowe wypieki, wystawione w wielkich słojach przy recepcji. W pierwszej próbie decyduje się zjechać na ziemię z połowy ścianki. W kolejnej dochodzi kilka chwytów wyżej. Chwalę go za odwagę. Dobrze wiem, z czym się właśnie zmaga. Gdy jestem na wyprawie, bardzo intensywnie śnię. Czy sny pokazują przyszłość? Czy zawierają w sobie pierwiastek wydarzeń, które mogłyby się wydarzyć? A może są przesłaniem, którego do tej pory nikomu nie udało się rozszyfrować? Od 30 lat wspinam się na najtrudniejsze i najbardziej niebezpieczne ściany świata. Bywało, że robiłem to samotnie i bez asekuracji. Dużo ryzykowałem. Spadałem już ze śnieżnymi serakami, odpadałem od ściany, łamiąc kości. Cudem unikałem pogrzebania w lawinie. I grałem ze śmiercią, jednak zawsze udawało mi się jej wymknąć. Czułem, że ona mnie nie dotyczy, że jestem niezniszczalny. Kim właściwie jestem? Przed laty odparłbym, że alpinistą. Dziś tatą, który się wspina. Yeti. Dobra, kochanie, znakomicie. Mamy to.
Adam?
Adam po prostu piona, kurde.
Jesteś mistrzem. Było super.
Brawo. Daj piona. Cia.